Ta następna firma zaproponowała kwotę dwanaście milionów sto dwadzieścia cztery tysiące. Stąd między innymi dzisiejsza sesja, żeby zabezpieczyć pieniądze na tą umowę. Na dzień dzisiejszy myśmy wezwali tą firmę do uzupełnienia dokumentów trzy dni temu lub dwa dni. W każdym razie dokładnie mogę się dowiedzieć, ale nie ma to większego znaczenia na, w tej chwili. Ma na to pięć dni. Jeżeli nie uzupełni tych dokumentów, uznamy, że nie podchodzi do tematu i też straci wadium. Co zrobimy później, to, to ja wiem. Myślę, że na dzień dzisiejszy nie będę tutaj mówił, co zamierzam zrobić, bo też jeszcze nie do końca jestem przekonany. Aczkolwiek o każdych takich ruchach prawdopodobnie unieważnimy przetarg po prostu. Bo następna oferta trzynaście dziewięćset, czyli prawie czternaście, to już jest dużo. I ogłosimy nowy przetarg. Jest tylko kwestia, czy skrócimy zakres. Zobaczymy. To tutaj to jest mój ból głowy. Na pewno będziemy chcieli te pieniądze kluczowe, czyli siedem osiemset, żeby nam nie przepadły. Ten siedem osiemset. No mamy czas generalnie z przetargami do maja, więc na razie możemy się jeszcze tam różne próby wykonywać, takie, które by się wydawało, że, że są dobre. Ja tutaj mówiłem o tych różnych rzeczach, tu jest jeszcze taka, żeby już później nie zabierać głosu, jest chodnik w kierunku Lutczy, to jest już do granicy gminy, czyli do Lutczy. Myśmy tam z powiatem uzgodnili, że myśmy, czyli ja, że wykonamy to i starym zwyczajem pięćdziesiąt procent dokładamy. Wartość kosztorysowa tego chodnika jest czterysta dziesięć, więc my chcemy powiatowi dołożyć dwieście pięć tysięcy do wykonania i to będzie wykonane ten chodnik w tym roku. I tu ten kierunek byłby już chodnikowo zamknięty. Stąd też są te zmiany w budżecie. Zmiany w budżecie dotyczą zresztą też przeznaczenia pieniędzy na oświetlenie, na ten chodnik. To są te dwie kluczowe takie duże pozycje, ale to myślę, że mieszkańcom będzie się żyło z tym lepiej i będzie bezpieczniej przede wszystkim. To z mojej strony by było tyle. Tak jak już tu mówiłem, w związku z tym, z tymi kanałami technologicznymi, dopóki się nie wyjaśni sprawa, bo trzeba powiedzieć, że myśmy tutaj jako konwent wójtów yy, powiatu brzozowskiego, myślę, że nie tylko powiatu brzozowskiego, zwróciliśmy się z pismem do pana ministra o zwolnienie takich dróg z wykonywania tychże kanałów, że one to mają, nie mają żadnego uzasadnienia, że tak powiem. Jaka będzie odpowiedź, to oczywiście poszło też do wiadomości panów posłów, tudzież innych ludzi. I zobaczymy. W międzyczasie spróbujemy dotrzeć do tego ministerstwa, które to wydaje, bo minister może zwolnić z wykonania tego kanału. Z tym, że wiemy, że niektóre gminy tam pisały, to jest no, rok i nie ma odpowiedzi, nie? Tam K P A pewnie nie obowiązuje. Ale spróbujemy wziąć, to już mamy takie pismo przygotowane i dostarczyć to do, do ministerstwa, żeby w miarę szybko to zostało załatwione. Czy to się uda? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Oprócz tego jeszcze wystosowaliśmy takie pismo do Generalnej Dyrekcji, zresztą kolejne pismo, Dróg Krajowych i Autostrad, żeby nam podali warunki, na jakich można tutaj zrobić ten chodnik w kierunku na Domaradz Posinę, żeby zrobimy chodnik za własne pieniądze. Znaczy zrobimy projekt za własne pieniądze. Mam nadzieję, że tym razem nam pozwolą zrobić, bo na wcześniejsze pisma odpisywali, że nie jest przewidziane do wykonania i wykonanie projektu jest bezzasadne. Dużym problemem też, bo bym zapomniał, stanowi i dla nas jest objazd na Baryczy. Jest to problem prawie nierozwiązywalny, bo tak naprawdę to gmina nie musiała tego robić. I żeby było jasne, myśmy tego nie robili dla wszystkich samochodów, które jadą do granicy. Ten objazd miał służyć mieszkańcom gminy Domaradz. I gdyby tak było, to nie byłby uciążliwy dla nikogo. Ale jeżeli tam jeżdżą wszyscy, były próby ograniczania wysokości busów. Porozwalali mi to. To myśmy to odbudowali, dwa dni stało połamane. Z przykrością stwierdzam, że w jednym wypadku zgłosiliśmy na policję i podaliśmy kto. Zero ruchów ze strony policji. A podaliśmy kto? Bo to biały dzień zniszczyli, na bezczelnego, nie? Nie ma. Policja podobno sprawdza kwarantanny. No to niedługo nie będzie sprawdzać, bo już kwarantan, a nie domowe będą. Wśród domowników będą. I zakupiliśmy tam płyty drogowe, bo przyjdzie wiosna, to tam się nie da potem jeździć, co jest. My te płyty położymy. I zamontujemy takie ograniczenie wysokości, których nie będą w stanie zniszczyć, ale nie przyjedzie tam wtedy nawet pogotowie, bo będzie to zrobione na stałe. Bo też różnie myślałem, ale trzeba sobie jasno powiedzieć, że jeżeli byśmy tego nie zrobili, to pogotowie też by tam nie przyjechało, bo by nie było drogi. Zostanie tam zrobione jedno ograniczenie wysokości, ale nie do zniszczenia. Bo nie będą sobie z nas robić żartów jacyś niepoważni ludzie, wręcz chuligani, czy, czy, czy nie wiem jakiego słowa należałoby tu użyć. Mieliśmy tam też kamery, też zostały ukradzione. Ale koszt nie jest duży, nie jest duży, więc myślę, że tutaj <laughs> policja poprowadzi dochodzenie i je odpiszemy, nie? Bo tak jak mówię, wieś została podzielona na części i mówienie mieszkańcowi Baryczy, że ma jechać do Wesołej, do ośrodka przez Grobownicę, jest nieporozumieniem.
A zgodnie z prawem to tak by wyglądało, że ma jechać albo przez Grobnicę, a w najlepszym wypadku tutaj przez Izdebki, Noże. I powiem tak, kolejne pisma wystosowaliśmy do Zarządu Dróg Wojewódzkich z prośbą o spotkanie i poszukanie jakiegoś problemu bez odzewu. Bez odzewu. Przyjdą przed wyborami. Ale no była telewizja, tylko że publiczna, z tego nic. Bo to są po prostu, tak się nie robi. Tak się nie robi. Bo mówię, myśmy tam już w sumie yy, z tymi płytami już liczę, które założymy, to to jest koszt dziewięćdziesiąt parę tysięcy gminy na to, nie? I mało tego, jeszcze już nie, ja tu nie powiem, jak byłem tam ostatnio i jechał człowiek i ja mu mówię grzecznie, że to nie jest dla niego droga. Jakich słów użył, ja i tu nie będę powtarzał, chyba że wyłączę mikrofon. I mówię, mam zdjęcie i człowieka i samochodu, ale nie będę z nim łaził po sądach, bo to bez sensu. Bez sensu. Po mnie to, że tak powiem, wpłynęło. Natomiast już były takie przypadki, że wyszedł tam mieszkaniec, bo się zakopali na jego ogrodzie i odpalił piłę i szedł do niego. No to to już to takich rzeczy tolerować się nie powinno. I czasami się tak myślę, że to w złą godzinę zrobiłem ten objazd, ale na pewno się z tego nie wycofam, bo skoro już tak było, to, to, to tak będzie, tylko że mówię, założymy ograniczenie, gdzie nie przyjedzie żaden bus, straż nic tam nie przyjedzie, przyjadą tam tylko samochody osobowe. Tylko samochody osobowe. Bo innego rozwiązania tutaj nie widzę, bo kłopot polega na tym, można by zrobić lepszą drogę, żeby było na czym. Ale to jest droga wąska, nie, nie można zrobić, bo się ludzie nie zgadzają, żeby to poszerzyć. Dlatego to tak yy, zrobiliśmy to, co zrobiliśmy. Mam nadzieję, że jak, bo próbowaliśmy tę płytę zakładać już tak naprawdę, ale była ziemia zamarznięta i nie dał rady, bo to trzeba yy, wykopać trochę, żeby dać podbudowę i płyty drogowe położyć. Nie? To one na pewno swoją rolę yy, spełnią. Nie dajemy też tutaj, jasno mówię, nikomu żadnych zezwoleń. Proszę? Duże drogowe, trzymetrowe, na pewno, na pewno będzie po nim można jeździć. I nie dajemy też żadnych zezwoleń, z wyjątkiem tutaj ma zezwolenie pracownicy, którzy jeżdżą do remontu tej remizy, ale jak założymy ograniczenie na busy, to też nie przyjadą, bo wcześniej mieli klucz. Ale mówi się trudno, bo mówię, to ja rozumiem wszystko, nie rozumiem jednej rzeczy. Jeżeli jest ograniczenie, to nie powinni tam jeździć, nie powinni tego łamać. Zwłaszcza, że nie zrobili to tego nasi mieszkańcy. Tylko, tylko ludzie.
Panie wójcie, tam jest bardziej do tej równicy takiej, tam żeby to tam takim grubszym i te dziury zasypać, bo tam rzeczywiście jest tragedia.
Ale mówimy o której równince?
I tu jak się wyjedzie na tego asfaltu na I wtedy się jedzie do tych dużych płyt. No to proste. Na tej to
No tak, tylko że tam jest, tam, wie pan, tam sobie nie wiem co dał. Tam woda idzie z brzegu. Nie ma rowu. I dam asfalt, na asfalcie też będzie lód. Tam jedynym rozwiązaniem byłby rów, ale nikt nie da go wykopać. Tam kamienia, wie pan, tam kamienie już poszło? Jak zginie śnieg, to ja panu pokażę. Weźmiemy łopatę. Tam jest pół metra kamienia.
nie no, to jest, to jest. To jest najbardziej to jest ten, ta równinka taka zawsze.
Panie Tadku, tam są z jednej strony jumby, na jumbach już jest kamień i tak dalej i, i wygląda to tak wygląda, bo idzie woda z brzegu i część zamarza i tak dalej. Natomiast jeżeli będzie to, że tak powiem, okres wiosenny, to pewnie dosypiemy tam, że tak powiem, tego klińca, ewentualnie położymy tam tych płyt trochę jeszcze, bo tych płyt jest kupione dość dużo. Bo...
Ale wtedy groszy to się tam może wciągnąć w kroku, to
Ale to już mówię, to nie na sesję, to są sprawy techniczne, bo tylko zabieram czas. Więc z mojej strony to jest tyle.
Dziękuję panu wójtowi za obszerną wypowiedź. Przechodzimy do punktu dziewiątego. Rozpatrzenie projektów uchwał lub zajęcia stanowiska w sprawie. Podpunkt A. Projekt uchwały numer trzydzieści pięć przez dwieście dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia dwa w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu brzozowskiego. Pan już, pan wójt już wyjaśniał, na czym cała sprawa polega. Otwieram dyskusję, proszę. Nie widzę. Przystępuję wobec do powyższego do głosowania projektu uchwały. Pan Rafał Augustyn.
Jestem za.
Pan Jerzy Bator.
Za.
Pani Anna Duplaga.
Jestem za.
Pani Bogusława Duplaga. Pan Stanisław Dytko.
Za.
Pani Danuta Fic. Pan Edward Jara.
Jestem za.
Pani Wanda Krupa.
Jestem za.
Pan Jerzy Łukaszyk.
Za.
Pani Halina Mazur. Pan Andrzej Nowak.
Jestem za.
Pan Tadeusz Stec. Yy, przepraszam, pan Tadeusz Sowa.
Jestem za.
Dworanin Stefan, jestem za. Udział w głosowaniu wzięło trzynastu radnych, głosów za oddano trzynaście. Wobec powyższego stwierdzam, że uchwała numer trzydzieści pięć dwieście dziewiętnaście przez dwa tysiące dwadzieścia dwa została przez Wysoką Radę przyjęta. Dziękuję. Przechodzimy do podpunktu B. Zmiana w uchwale budżetowej na dwa tysiące dwudziesty rok. Projekt uchwały trzydzieści pięć przez dwieście dwadzieścia dwa tysiące dwadzieścia dwa. Otwieram dyskusję.
Wszystkie sprawy zostały przez pana wójta wyjaśnione.
Nie, nie, ja mam jedno tylko pytanie.
Proszę bardzo, pan Jerzy Łukaszyk.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, Panie Wójcie. Ja mam tylko pytanie, czy wymiana tej, tego oświetlenia to będą kompletne lampy jednorazowe, czy to będą lampy z wymiennymi żarówkami LEDowymi? Ma, ma wójt taką informację?
Znaczy, to są lampy jednorazowe, tym, że one mają gwarancję dziesięć lat.
Wiem. Rozumiem się, dobra, dziękuję.
Są jeszcze jakieś pytania? Uwagi? Zamykam dyskusję. Przystępuję do głosowania projektu uchwały. Pan Rafał Augustyn.
Jestem za.
Pan Jerzy Bator.
Za.
Pani Anna Duplaga.
Za.
Pani Bogusława Duplaga. Pan Stanisław Dycko.
Za.
Pani Danuta Fic. Pan Edward Jara.
Jestem za.
Pani Wanda Krupa.
Jestem za.
Pan Jerzy Łukaszyk.
Za.
Pani Halina Mazur. Pan Andrzej Nowak.
Jestem za.
Pan Tadeusz Sowa.
Jestem za.
Wolanin Stefan, jestem za. Udział w głos... <clears throat> głosowaniu wzięło trzynastu radnych, głosów za oddano trzynaście. Wobec powyższego stwierdzam, że uchwała numer trzydzieści pięć przez dwieście dwadzieścia dwa tysiące dwadzieścia dwa została przez Wysoką Radę przyjęta. Dziękuję. Przechodzimy do podpunktu C. Zmiana wieloletniej prognozie finansowej gminy Domaradz. Projekt uchwały trzydzieści pięć przez dwieście dwadzieścia jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa. Otwieram dyskusję. Nie widzę żadnych pytań, żadnych uwag. Wobec powyższego przystępuję do głosowania projektu uchwały. Pan Rafał Augustyn.
Jestem za.
Pan Jerzy Bator.
Za.
Pani Anna Duplaga.
Za.
Pani Bogusława Duplaga. Pan Stanisław Dycko.
Za.
Pani Danuta Fic. Pan Edward Jara.
Jestem za.
Pani Wanda Krupa.
Jestem za.
Pan Jerzy Łukaszyk.
Za.
Pani Halina Mazur. Pan Andrzej Nowak.
Jestem za.
Pan Tadeusz Sowa.
Jestem za.
Wolanin Stefan, jestem za. Udział w głosowaniu wzięło trzynastu radnych. Głosów za projektem uchwały oddano trzynaście. Wobec powyższego stwierdzam, że uchwała numer trzydzieści pięć przez dwieście dwadzieścia jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa została przez Wysoką Radę przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do podpunktu D. W sprawie ustalenia wysokości ekwiwalentu pieniężnego dla strażaków, ratowników Ochotniczej Straży Pożarnej na terenie gminy Domaradz. Projekt uchwały trzydzieści pięć przez dwieście dwadzieścia dwa dwa tysiące dwadzieścia dwa. Otwieram dyskusję.
Nie widzę pytań. Wobec powyższego przystępuję do głosowania uchwały, projektu uchwały. Pan Rafał Augustyn.
Jestem za.
Pan Jerzy Bator.
Za.
Pani Anna Duplaga.
Za.
Pani Bogusława Duplaga. Pan Stanisław Dytko.
Za.
Pani Danuta Fic. Pan Edward Jara.
Jestem za.
Pani Wanda Krupa.
Jestem za.
Pan Jerzy Łukaszyk.
Za.
Pani Halina Mazur. Pan Andrzej Nowak.
Jestem za.
Pan Tadeusz Sowa.
Jestem za.
Wolanin Stefan, jestem za. Udział w głosowaniu wzięło trzynastu radnych. Za projektem uchwały oddano głosów trzynaście. Wobec powyższego stwierdzam, że uchwała numer trzydzieści pięć przez dwieście dwadzieścia dwa dwa tysiące dwadzieścia dwa została przez Wysoką Radę przyjęta. Dziękuję. Przechodzimy do podpunktu E. Projekt uchwały numer trzydzieści pięć przez dwieście dwadzieścia trzy dwa tysiące dwadzieścia dwa w sprawie wyznaczenia miejsca do prowadzenia handlu w piątki i soboty przez rolników i ich domowników oraz określenie zasad prowadzenia handlu na wyznaczonym miejscu. Otwieram dyskusję. Pan wójt również omówił. To zagadnienie jest wyznaczone na terenie koło kościoła, trawnik, gdzie będzie można w piątki i w sobotę prowadzić sprzedaż. Proszę, pan Jerzy Łukaszyk.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, Panie Wójcie, ja tak informacyjnie, jeżeli dobrze kojarzę tutaj zamiar tej, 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 tej naszej uchwały, wynika ona z założeń tutaj tej wspólnej polityki rolnej, która ma obowiązywać od przyszłego roku. Ten rok jest jeszcze okresem przejściowym i tam taką, takim, takim konikiem będzie taki rolniczy handel detaliczny, małe przetwórstwo. W tym kierunku będą kierowane środki. No na chwilę obecną tu nie, nie widzimy chyba żadnych środków dla gminy. Jednakże w założeniach jest tak, że, że takie środki na tworzenie takich targowisk powinny do gminy wpływać. Będzie to na pewno weryfikowane, bo tutaj, jeżeli chodzi o wsparcie, dotyczy tylko i wyłącznie rolników, którzy nie prowadzą działalności żadnej gospodarczej.
I to będzie, podejrzewam, że to będzie na, na, na barkach gminy weryfikować, że to musi być typowy rolnik, który nie ma działalności, nie ma przetwórstwa, może mieć rolniczy handel detaliczny, który zgłasza w zależności co przetwarza. Jeżeli przetwarza produkcję roślinną, to, to w Piorinie, jeżeli przetwarza zwierzęcą, to będzie miał z weterynarii, będzie musiał mieć takie zaświadczenie. I tam będą limity sprzedaży, które będzie musiał przedstawiać później, podejrzewam, do gminy, bo tam jest pewna, pewna wartość taka naliczana i z tym się będzie mógł rozliczać w skarbówce i do pewnej wartości produkcji nie będzie musiał wchodzić jakby do, do P K D i prowadzić działalności gospodarczej. I myślę, że no na chwilę obecną jest to dość niejasne, a później to w tym kierunku po prostu, żeby skrócić ten łańcuch dostaw pośredników, żeby nie kupować od, od pośredników, tylko żeby można przyjechać do swojej miejscowości, czy do sąsiedniej kupić, nie wiem, tam ziemniaki, marchewki czy jakieś podstawowe produkty rolne. Dziękuję bardzo.
Ale, ale ja myślę, że takie produkty jak jajko, co bezpośrednio nie przetwarzane, to też będzie mógł rolnik sprzedać, nie?
Tak, tak, to jest sprzedaż bezpośrednia, to nie trzeba żadnych, tak, dokładnie.
Przykładowo.
To może każdy, każdy rolnik to może...
To jest chyba inicjatywa, i to jest inicjatywa chyba i izb rolniczych, tak? Jak dobrze wiem.
Nie, to jest ministerstwa i ich współpracy z ośrodkiem doradztwa, mówię, to, to zaczęło się od tych e-bazarków, a teraz są bazarki stacjonarne. Na pewno w telewizji żeście słyszeli te bazarki takie, co, co można sprzedawać na tych takich internetowych witrynach, teraz już są stacjonarnie robione.
Dziękuję. Tak, ale to już... Na razie, na razie wyznaczony punkt do sprzedaży bezpośredniej mamy, później zobaczymy, co będzie dalej.
Dziękuję.
Są jeszcze jakieś uwagi, pytania? Nie ma. Wobec powyższego przystępuję do głosowania projektu uchwały. Pan Rafał Augustyn.
Za.
Pan Jerzy Bator. Pani Anna Duplaga.
Za.
Pani Bogusława Duplaga. Pan Stanisław Dytko.
Za.
Pani Danuta Fic. Pan Edward Jara.
Jestem za.
Pani Wanda Krupa.
Jestem za.
Pan Jerzy Łukaszyk.
Za.
Pani Halina Mazur. Pan Andrzej Nowak.
Jestem za.
Pan Tadeusz Sowa.
Jestem za.
Wolani Stefan, jestem za. Udział w głosowaniu wzięło trzynastu radnych. Głosów za projektem uchwały oddano trzynaście. Wobec powyższego stwierdzam, że uchwała nr trzydzieści pięć przez dwieście dwadzieścia trzy dwa tysiące dwadzieścia dwa została przez Wysoką Radę przyjęta. Dziękuję. Zakończyliśmy punkt dziewiąty. Co do uchwał. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Interpelacje i zapytania radnych. Proszę o zabieranie głosu.
Nie widzę. Przechodzimy do punktu jedenastego. Odpowiedzi na interpelacje zgłoszone na poprzednich sesjach, jak dobrze pamiętam, nie było. Przechodzimy do punktu dwunastego. Wolne wnioski i informacje. Proszę o zabieranie głosu.
To może ja jeszcze krótko, bo y, mm, został złożony wniosek przez y, Starostwo Powiatowe dotyczący remontu drogi w Golcowej. To jest ta droga tutaj przez Michałka tak zwana, ten naj, tam jest y, ten najgorszy odcinek, nie? To ma być przemielone i tak dalej. Czy to przejdzie, zobaczymy. Jest to z funduszu leśnego. To jest tak zwana droga prowadząca do składów leśnych. Jak widzimy, tam skład powstaje. Dobre by to było, zwłaszcza gdyby się okazało, że przez Różankę się nie da jeździć, bo osuwisko pojedzie, więc z tej drogi korzysta dużo ludzi. Więc to taka jedna informacja, a druga to jest dobra informacja, druga trochę gorsza. To zwróciliśmy się do Wód Polskich o wyrażenie zgody na zmianę taryf za dostarczanie wody i odprowadzanie ścieków. Bierze się to stąd, że energia poszła w górę. Więc jeżeli dostaniemy taką zgodę, to te wzrosty nastąpią. Nie będą takie wzrosty olbrzymie, natomiast yy, będą. To by było tyle tutaj z mojej strony.
Dziękuję. Ja chciałbym Państwa poinformować, tu wpłynęło takie pismo, zaproszenie pod tytułem Czyste powietrze. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie. Zapraszam weberium na, pod tytułem Nowość w programie Czyste Powietrze. To będzie szkolenie przez platformę M S Teams i data szkolenia dwudziestego czwartego luty, godzina rozpoczęcia od szesnastej do osiemnastej. Jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany, proszę podejść tutaj do stołu i podpisać. Tam później przyjdzie link i będzie można uczestniczyć w tym szkoleniu. Jest jeszcze jedna informacja od pana wójta. Działając yy, zgodnie z artykułem trzydzieści ustęp A i dziewięćdziesiąt jeden D punkt dwa Karty Nauczyciela, Dziennik Urzędowy z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, pozycja tysiąc siedemset sześćdziesiąt dwa. W załączeniu przesyłam sprawozdanie wysokości średniej wynagrodzeń nauczycieli na poszczególnych stanowiskach awansu zawodowego w szkołach prowadzonych przez gminę Domaradz za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany, to co mi tu? No, kto z Państwa jest zainteresowany, proszę podejść do tego i
Ja tego nie znam.
o bystrzejszym w takim układzie. <laughs> Dobrze, czy są jeszcze jakieś pytania, uwagi? Proszę Pani Wanda Krupa.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Wójcie.
W trakcie sesji w piątym punkcie wstrzymałam się, jeżeli chodzi o przyjęcie protokołu, z uwagi na to, że przed sesją y, przygotowywałam się do, y, w ramach właśnie projektów uchwał, ponieważ nie dostaliśmy wcześniej, o co bardzo bym apelowała i prosiła przewodniczącego Rady, żeby jednak mimo wszystko radnym dostarczał, bo może chcielibyśmy też stanowisko na komisji wypracować, bo chcemy pracować, panie radny, panie przewodniczący, również na komisjach w danym miesiącu. Natomiast nie chciałam, proszę mi nie przeszkadzać, dobrze?
Ja, ja mogę przeprosić? Proszę, proszę.
Natomiast nie zdążyłam zapoznać się z protokołem całym i w związku z tym się wstrzymałam. Bardzo bym prosiła, żeby... Nie chciałam po prostu składać wniosku, ponieważ radni, domyśliłam się, że radni sobie sprawdzili wcześniej, więc nie mieli żadnych uwag. Pan przewodniczący powiedział, że sprawdził. No panie przewodniczący, no nie sprawdził pan dokładnie, ponieważ nie ma całej mojej wypowiedzi. Natomiast mam nadzieję, że na nagraniach, na dyktafonie i w ogóle dostęp do informacji publicznej poprzez właśnie y, nagranie sesji jest. Także dziękuję. Ale na przyszłość bardzo bym prosiła panie przewodniczący, żeby, żeby sprawdzać jednak. Dziękuję.
Dziękuję za podpowiedź, ale jeszcze zwrócę uwagę, że sesja została dzisiejsza, dlatego nie było Państwu dostarczone w terminie siedmiu dni, bo to jest sesja nadzwyczajna, to jest ustęp trzy ustawy i, i dlatego tak to wygląda.
Tak, mogę, mogę panie przewodniczący jeszcze?
Dobrze. Proszę.
Jeszcze tak właśnie w, w, w odpowiedzi na pana. Tak, oczywiście, że jest to na wniosek wójta, sesja nadzwyczajna, ale ja będąc wcześniej na takim stanowisku jak pan, to jednak dostarczałam radnym. Także w miarę możliwości prosimy bardzo. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję. Proszę, panie Jerzy Łukaszyk.
No wiesz, jeszcze raz, panie przewodniczący, Wysoka Rado, panie wójcie. Odnośnie tego, tego pisma, które przyszło na, na szkolenie, w międzyczasie nie wiem, czy pan wójt ma taką informację, jak wygląda tutaj nasza sytuacja, bo, bo przychodzą ludzie, tutaj zgłaszali się do tego dodatku osłonowego i oprócz tego no, jest obowiązek tutaj do, do czerwca podania rodzajów pieców, ewentualnie ogrzewania. Jak to u nas wygląda? Mamy już jakieś te, te informacje? Bo mówię, to szkolenie to było dość korzystne, bo na chwilę obecną no nie ma żadnych źródeł na wymianę tych pieców.
Znaczy u nas to wygląda w ten sposób, że rzucili się ludzie masowo o te osłonówki. Nie dostanie osłonówki, jeżeli nie ma czym palić. Więc równocześnie składali nam te wnioski, z jakich źródeł korzystają. Tutaj w dużej mierze było tak, że pracownicy pomagali wypełnić, yy, tworzyły się kolejki, tam były różne rzeczy, ale ja mówiłem do ludzi, słuchajcie, powinien to być wypełnione właściwie i wrzucić nawet do pudła, nie? I nikt nie odszedł z kwitkiem, że tak powiem, tylko może jak zamkniemy sesję, to jeszcze coś tam trochę powiem.
Nie, to tylko mi chodzi o to, że podejrzewam, że sześćdziesiąt procent pieców na terenie jest do wymiany.
Powiem tak, yy,
No nie no, później, później takie dyskusje.
Nie no, ale nie no, nie no, mówię, ja mówię, są pewne terminy, chodzi o to,
Później, później. No to są, no, no nie. Są.
To Polak potrafi, tylko, tylko trzeba wam tutaj.
Są. Są. Dobrze, dobrze.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania, informacje? Przechodzimy do punktu trzynastego. Przyjęcie wypracowanych wniosków sesji. Proszę przewodniczącego komisji.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, na dzisiaj chwilę gminy nie ma żadnych zgłoszeń.
Dziękuję.